Nie da się ukryć, że Agnieszka Chylińska jest jedną z tych gwiazd, która potrafi zaskoczyć swoich wielbicieli. Wokalistka regularnie dzieli się swoim życiem prywatnym za pośrednictwem Instagrama. Co tym razem ukazało się oczom fanów artystki? Agnieszka Chylińska od lat potrafi wzbudzić zainteresowanie swoich fanów. Gwiazda doskonale odnajduje się w mediach społecznościowych, o czym świadczy popularność udostępnianych przez nią treści. Tym razem sporo emocji wywołało pewne zdjęcie. Agnieszka Chylińska nie przestaje zaskakiwać. Gwiazda nie pozwala o sobie zapomnieć i od tego czasu już kilkukrotnie dostarczała swoim wielbicielom atrakcji poprzez nagrania i zdjęcia zamieszczane na Instagramie. Ostatnia fotografia również wywołała sporo emocji. Zdjęcie, które zamieściła w mediach społecznościowych Agnieszka Chylińska, znacząco wyróżnia się na tle innych treści zamieszczanych przez artystkę. Wcześniej mogliśmy podziwiać jej coraz to nowe stylizacje. Raz wystąpiła nawet z doklejonymi wąsami. Fani wokalistki z pewnością nie mogą narzekać na nudę podczas obserwowania jej poczynań na Instagramie. Czym tym razem się z nimi podzieliła? Zdjęcie z okazji urodzin gwiazdy 23 maja Agnieszka Chylińska obchodziła swoje 44. urodziny. Z pewnością pod jej adresem została skierowana cała masa życzeń. Gwiazda postanowiła się za nie odwdzięczyć wielbicielom. W związku z tym na swoim Instagramie zamieściła zdjęcie, które przedstawia ją za dziecięcych lat. W opisie pod fotografią w wyjątkowo ciepły sposób podziękowała fanom. 2. Z okazji moich urodzin chcę życzyć wam dużo zdrowia i wielu wspaniałych koncertów.
Najchętniej moich. Dziękuję wam za to, że jesteście wobec mnie tak po ludzku serdeczni, wspierający i od lat słuchający, czytający i przeżywający tę moją twórczość, która zawsze strzewi, zawsze z serca. Niech dzień moich urodzin będzie dla was tak samo ciepły i dobry jak u mnie dzisiaj w chacie. Chwilo trwaj. Dobrze mi z wami. Wasza Aga, napisała pod zdjęciem Agnieszka Chylińska. Instagram Agnieszka.Chylińska, źródło, Instagram.